Dwoje ministrów znalazło bardzo prosty sposób na inflację. Tylko jest w nim pewien problem. Chyba nikt poza nimi nie sądzi, że to w ogóle ma jakikolwiek sens. Pani minister Anna Moskwa niedawno była gościem w Polsat News i tam została między innymi zapytana o inflację. Na co odpowiedziała, że ona to tak nie za bardzo w ogóle odczuła inflację, bo ma bardzo prosty trik. Po prostu zawsze robi zakupy w lokalnym sklepie.
Robimy zakupy poza siecią w lokalnym sklepie, gdzie te ceny się nie zmieniły, za co jesteśmy też wdzięczni lokalnemu dostawcy.
To jakieś wyjątkowe miejsce, proszę powiedzieć, to jest. Wszędzie ceny poszły w górę.
To zaraz, to od tak długiego czasu wszyscy trąbią o inflacji, nikt nie wie w ogóle, jak sobie z nią poradzić, wszyscy narzekają, że stać ich na coraz mniej rzeczy. trzydzieści różnych teorii, z czego w ogóle wynika ta inflacja. A tu się okazuje, że nikt po prostu nie wpadł na to, żeby pójść do lokalnego sklepu, a nie do dużej sieciówki. Okazuje się, że przez ten cały czas to lokalni sprzedawcy nie podnosili cen, a nas głupich cały czas to jakoś omijało i chodziliśmy do sieciówek. No, okazuje się, że też nie do końca, bo Polsat News dotarł właśnie do tego sklepiku, do którego chodzi pani Anna. No i postanowili zapytać, bo przyznacie, że jest to bardzo ciekawa sprawa. Jak udało im się tak skonstruować cały biznes, żeby nie musieli podnosić cen, a cały czas są tylko jakimś lokalnym sklepem z artykułami spożywczymi. Nas też dotknęła inflacja. Oszczędzamy na tym, że sami przywozimy towar do sklepu. Jestem dostawcą, kasjerem, księgowym i sprzątaczką. Dzięki temu możemy pozwolić sobie na to, żeby ceny w sklepie były trochę niższe, ale i tak są wyższe niż rok czy dwa lata temu. Mimo że mamy bardzo niską marżę, to w porównaniu z ubiegłym rokiem ceny wzrosły o około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. Jak to zaraz? Ceny przez rok wzrosły o dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent? Przecież to niemożliwe. Skąd mogły się wziąć te dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent w ciągu roku? Czy ktoś poinformował o tym panią Annę Moskwę? Pan sprzedawca wyliczył też, że w dwa tysiące dwudziestym roku za jakieś tam podstawowe produkty jego klienci zapłaciliby około sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, teraz będzie to około stu.
Sto złotych.
No jakby wszystko się zgadza, matematyka dobrze działa faktycznie. To, co mówi pani minister, że ceny nie poszły do góry, to nieprawda. Jak to możliwe? Myślałem, że wystarczy być lokalnym sklepikiem z ograniczoną pulą klientów i wtedy, wtedy nie ma takich problemów. Musiały wzrosnąć, bo inaczej by się nie dało. Producent podwyższa ceny, to samo robi pośrednik, czyli hurtownia, i my też musimy zarobić na pracownika, na siebie, na utrzymanie biznesu. Później w artykule mamy też wywiady z różnymi klientami tego sklepu, którzy twierdzą, że no pamiętają, że dosyć niedawno były niższe ceny, teraz są wyższe, tak jak we wszystkich innych sklepach, w sensie ten akurat konkretny sklep nie jest niczemu winien, po prostu tak jest wszędzie. Na dobrą sprawę, jakby się zastanowić, to ja robię newsa o tym, że w momencie, kiedy mamy tak wysoką inflację, to że ceny w jakimś sklepiku rosną. Niesamowicie przebiegły news. Oczywiście, jak można było się spodziewać, no ludzie troszkę zaczęli się śmiać z pani Anny i z jej sklepu, w którym nie rosną ceny w jakiś magiczny sposób, i z jej żelaznej logiki, że wystarczy nie chodzić do sieciówek.
Czy to takie trudne? Natomiast do całej sprawy, już po odpowiedzi tamtego pana sklepikarza, który powiedział, że no to nieprawda, musiał podnieść ceny, odniósł się jeszcze pan minister rozwoju i technologii Waldemar Buda. I okazuje się, że według pana Waldemara Budy pan sklepikarz chyba się dosyć mocno myli co do tego, czy podwyższa ceny, czy nie. Są takie sytuacje, w których małe sklepy nie reagują na podwyżki swoich kosztów, często obniżają marżę. Mają kłopoty, ale ceny bardzo niewiele podnoszą. Zwróciłem na to uwagę po tej sytuacji. Rzeczywiście tak jest. To znaczy, jak pan Waldemar zwrócił uwagę na to po tej całej sytuacji? Bo żeby zwrócić uwagę, czy ceny rosną w małych sklepikach, czy nie, to trzeba dosyć długiego czasu i regularnie chodzić i to obserwować. Wypowiedź pani Anny Moskwy jest z poniedziałku, a wypowiedź pana Waldemara Budy jest ze środy. To czy w ciągu tych dwóch dni pan Waldemar Buda przeprowadził tak wnikliwe badania?
Nie wiem, choć się domyślam.
Czy może znalazł gdzieś jakieś badania, jakieś statystyki, które świadczą o tym, że to my wszyscy się mylimy? Tylko że no, wtedy nie wiem, po co by mówił, zwróciłem na to uwagę po tej sytuacji, rzeczywiście tak jest. To można powiedzieć, że się znalazło jakieś badania albo... W sensie, no, naprawdę, w jaki sposób on zwracał na to uwagę od tego momentu? Tam jest pewnego rodzaju relacja z klientem. Klienci codziennie są ci sami, więc skłonność do podnoszenia cen jest mniejsza. Znają się, więc trudno te ceny tak radykalnie podnosić, co wynikałoby z rachunku ekonomicznego. W mniejszych sklepach nie ma takiego automatyzmu i śledzenia cen zakup-sprzedaż jak w większych i stąd bierze się mniejsza dynamika tych podwyżek. To też, nie ukrywam, dosyć ciekawy temat, jakby to w ogóle miało działać, że ponieważ sklepikarze i klienci się znają, no bo często się widują, to sklepikarze zaczynają dokładać do biznesu, żeby tylko nie podnieść ceny bułek dla sprzedających, bo klienci się zdenerwują i obrażą, więc taki właściciel małego sklepiku już na wszelki wypadek woli, no będzie na minusie, no trudno, ale przynajmniej pan, który ra- co rano kupuje papierosy, ładnie się do niego uśmiechnie. To oczywiście wynikałoby z rachunku ekonomicznego, tak jak pan Buda nam tutaj powiedział. Jeśli uważacie, że jest inaczej, to się po prostu nie znacie. Tak więc ten odcinek Hop News chciałbym zadedykować wszystkim sklepikarzom, którzy codziennie ciężko pracują i na koniec jeszcze muszą dopłacać do biznesu, ale w zamian mają największą nagrodę. Uśmiech klienta. A oprócz tego w dzisiejszych newsach T V P przegrało w sądzie ze swoim pracownikiem, którego zwolnili parę lat temu. Katolickie radio ma dość nietypowy challenge na maj dla wszystkich kobiet, a także wiele więcej. Jak zawsze. Nie mamy czasu, zaczynajmy. W ramach naszego co hop newsowego, przyjemnego, krótkiego, leciutkiego newsa mamy wyjątkowo nie leciutkiego newsa, ale za to dosyć szybkiego. Otóż w Brazylii można zawierać małżeństwo z osobą niepełnoletnią za zgodą rodziców. A ostatnio tak się jakoś wydarzyło, że podobno przypadkowo na imprezie szesnastoletnia uczennica liceum poznała się wraz z burmistrzem swojego miasta. Dziewczyna już wcześniej zajęła drugie miejsce w konkursie Miss Nastolatek w jakimś tam regionie, no i poznała się z tym burmistrzem. Pan burmistrz ma sześćdziesiąt pięć lat. Okazuje się, że nie było żadnych przeszkód.
sześćdziesięciopięcioletni burmistrz i szesnastoletnia uczennica liceum ze spokojem zawarli małżeństwo, a co ciekawe, dzień później matka tej dziewczyny została przez pana burmistrza awansowana na miejskiego sekretarza do spraw kultury i turystyki. Tak jak mówiłem, news w ogóle nie jest lekki, tak w sumie im dłużej w niego brnąłem, tym bardziej uświadamiałem sobie, jak obrzydliwe to wszystko jest, ale za to jest szybki, bo trudno tutaj jakiś większy komentarz do tego wszystkiego dodać. Następny news. Pan Jakub Kwieciński przez dziewięć lat pracował w T V P, aż pewnego razu w dwa tysiące siedemnastym roku postanowił razem ze swoim partnerem nagrać teledysk.
Pokochaj nas święta, to właśnie ten czas, gdy miłość zwycięża nienawiść i strach.
Utwór nazywa się Pokochaj nas święta, a w teledysku występuje wiele par homoseksualnych. Dwa dni po wyjściu tego klipu pan Jakub dosyć się zdziwił, bo został usunięty w ogóle z całego grafiku, jeśli chodzi o jego dyżury, a następnie został zawieszony. Niedługo też kończyła się jego umowa z T V P, która po prostu nie została przedłużona bez żadnych słów wyjaśnienia, przynajmniej według pana Jakuba. Z dnia na dzień odebrano mi dyżury i podziękowano za dalszą współpracę. Polecenie do redakcji miało przyjść od dyrekcji. Zbieżność dat, jak i uzyskane przez nas informacje od współpracowników pozwalają nam sądzić, że powodem tej decyzji była moja orientacja. Na odchodne usłyszałem jeszcze o komentarzach, które miały paść przy podejmowaniu decyzji wobec mojej osoby. I tak powinien się cieszyć, że tyle się tu uchował i dopiero po dwóch latach zorientowaliśmy się, że u nas pracuje. Pan Jakub oczywiście postanowił sprawę trochę nagłośnić i zapytać oficjalnie T V P, co było powodem jego zwolnienia. T V P odpowiedziało: prywatne życie jej pracowników nie jest kwestią braną pod uwagę przy decyzjach kadrowych. Umowa z firmą pana Kwiecińskiego wygasła trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego i nie została przedłużona, podobnie jak miało to miejsce w kilku innych przypadkach. Żadne inne przesłanki niż merytoryczne nie były brane pod uwagę przy podejmowaniu tej decyzji. Pan Jakub Kwieciński chyba stwierdził, że to dosyć dziwne tłumaczenie, że po dziewięciu latach pracy nagle wywalają go po dwóch dniach od wydania teledysku. Tak więc pan Jakub postanowił T V P pozwać i właśnie teraz, po pięciu latach, mamy orzeczenie sądu. Telewizja Polska dopuściła się dyskryminacji na tle orientacji seksualnej, kończąc współpracę z Jakubem Kwiecińskim. Zgromadzony materiał dowodowy nie pozostawił wątpliwości. To homofobia doprowadziła do wyrzucenia Kuby z T V P. Oczywiście bardzo mocno bym się zdziwił, gdyby T V P się od tego wyroku jeszcze nie odwoływało i podejrzewam, że to dopiero początek, ale już mamy pierwszy dobry krok. Bardzo się cieszę, że no, takie sytuacje jednak są wyjaśniane. Następny news. Ostatnio zrobiło się dosyć głośno o pewnym siedemdziesięciopięcioletnim mieszkańcu Łodzi, który, i tutaj takie moje nieśmiałe wrażenie, chyba bardzo denerwują go nieuczciwie jeżdżący kierowcy. To znaczy nieuczciwie, po prostu tacy, którzy łamią przepisy. Policjanci raczej nie cieszą się na mój widok, bo dokładam im obowiązków. Czasem podpowiedzą, jak zebrać materiał, żeby mieli mniej roboty, ale mam cichą zasadę, że dziennie nie przynoszę więcej niż pięć donosów. Wiem, co muszę nakręcić, żeby policjanci mieli mniej roboty. Musi być zbliżenie na kierowcę, tablicę rejestracyjną i plan ogólny. Pan ten twierdzi, że niedawno policzył, ile łącznie donosów wysłał na policję w sprawie właśnie źle jeżdżących kierowców i powiedział, że wyszło mu tego ponad cztery tysiące, ponad cztery tysiące donosów do policji.
Ty jesteś konfident!
Czyli zakładając, że codziennie wykorzystuje maks swojej cichej umowy, czyli te pięć donosów dziennie i że codziennie przynosi równo po pięć donosów, zajęłoby mu to osiemset dni, <laughs> żeby uzbierać cztery tysiące donosów. A podejrzewam, że były jednak jakieś dni, w których mu się nie chciało na przykład aż, nie wiem, może wyjść z domu albo po prostu nie znalazł aż tylu naruszeń, wykroczeń drogowych. Tak więc mi w tym artykule brakuje tylko jednej informacji. Od jak dawna zajmuje się ten pan tym hobby? To pozwoliłoby nam trochę wyobrazić sobie, jak mocno zagęszczone są jego działania. Następny news. Katolickie radio Radio Niepokalanów postanowiło zorganizować mini challenge na maj dla wszystkich kobiet. Tylko no, jest to dosyć nietypowy <laughs> challenge. Idąc za jego przykładem, pragniemy zachęcić wszystkie słuchające nas panie, kobiety, dziewczyny, niewiasty do podarowania Matce Bożej w maju wyjątkowego prezentu. Oddania jej czci także naszym strojem. Gośćmi tego programu były dwie kobiety z grupy Only for Women, które postanowiły opowiedzieć o tym, jak wychwalają Maryję swoim strojem. Wszystko zaczęło się kilka lat temu od majowego wyzwania, by dla Maryi nosić tylko spódnice i sukienki. Dziś nie wyobrażają sobie, by założyć spodnie. Zachęcają także inne panie, by zwracały uwagę na strój, by przynajmniej do kościoła i na adorację Najświętszego Sakramentu wybierać piękny, godny i kobiecy strój, by nasze ciało uczynić godną świątynią Pana. Wybranie sukienki to jednak nie tylko oddanie należnej czci Panu, ale droga do odkrycia swojej wartości i piękna. Zadbajmy o to, by w miesiącu poświęconym Niepokalanej nasz strój był także formą czci Matki Bożej, żeby był piękny, kobiecy i godny. Mogą by to być zarówno spódnice, jak i sukienki. Rezygnujemy jednak ze spodni. Jeśli przychodzą do nas wątpliwości, czy damy radę, czy możliwe jest chodzenie przez cały miesiąc tylko w spódnicach i sukienkach, oddajmy te wątpliwości Niepokalanej. Jeśli ona zaprasza nas do podjęcia tego wyzwania, z pewnością pomoże nam to uporać się z wszelkimi trudnościami. Zawierzymy cały ten miesiąc, ten podjęty przez nas trud Matce Bożej. I tego newsa w sumie wam przedstawiam nie jako takie śmianko jak przy okazji poprzednich, bo generalnie jeśli ktoś uważa, że tą formą swojego stroju coś może wyrazić, no to nic nam do tego i jestem naprawdę ostatnią osobą, żeby komukolwiek mówić, że nie, nie zakładaj sukienki, nie wielb Boga w taki sposób, w jaki sobie to założyłaś. Jestem tylko zdziwiony, po pierwsze, na czym polegają trudności w noszeniu sukienek i spódnic przez cały maj. Jeśli przychodzą do nas wątpliwości, czy damy radę, czy możliwe jest chodzenie przez cały miesiąc tylko w spódnicach i sukienkach. Ten challenge jest przedstawiany jako naprawdę trudne wyzwanie, na którym no, tak trzeba się zawziąć i to zrobić. Tutaj jest nawet jeszcze taki mini poradnik. Wyzwanie rozpoczynamy w poniedziałek pierwszego maja, ale zachęcamy, by jeden, dwa dni wcześniej zajrzeć do naszej garderoby i naszykować sobie ubrania, w których planujemy chodzić w maju. Być może będą potrzebowały odświeżenia, zszycia, uprasowania. Uczyńmy to wcześniej z radością, że przygotowujemy się do tego, by sprawić prezent Maryi. Przygotujmy też odpowiednie buty, rajstopy czy bluzkę. Tutaj trochę nie rozumiem, czemu to jest tak przedstawiane, że no, <laughs> nie będzie łatwo, ale damy radę, damy radę, wszyscy się przygotujemy wcześniej, zaplanujemy sobie wszystko i na pewno się uda. Nie rozumiem też, dlaczego spodnie są tutaj stawiane jako przeciwieństwo kobiecych i delikatnych spódnic i sukienek.
Wybieranie sukienki to jednak nie tylko oddanie należnej czci panu, ale droga do odkrycia swojej wartości i piękna. To już mi trochę się gryzie, że ktoś będzie odkrywał jakąś swoją wartość i lepiej się będzie czuł dzięki temu, że będzie chodził w sukienkach, a nie w spodniach. Jakby dyskusja nad tym, czy spodnie są kobiece, czy jednak nie, miała w ogóle jakikolwiek sens. To znaczy, wydaje mi się, że już tak bardzo dawno temu wszyscy to przedyskutowali i myślałem, że wszyscy doszliśmy do tego samego wniosku. I jeśli ktoś czuje, że jakikolwiek rodzaj ciucha sprawi, że będzie on dopiero wtedy mógł odkryć swoją wartość i piękno, to również nie wydaje mi się, żeby to była jakaś najlepsza, najmądrzejsza droga pracy nad sobą. To znaczy, jeśli ktoś potrzebuje odkryć swoją wartość i piękno, to są na to zupełnie inne sposoby i nie wiem, czy po prostu rodzaj ubioru akurat sprawi jakoś długofalowo, że ktoś będzie znał swoją wartość. Ale tutaj, tak jak mówię, może trochę się poprzyczepiałem, ale nie mam zamiaru nikomu zabraniać, czy też wyśmiewać go ze względu na to, że po prostu w jakiś sposób chce manifestować, no nie wiem, po prostu siebie. Tak więc, jeśli komuś się taki pomysł podoba, to pewnie, jak najbardziej, czemu nie. Na mnie teraz wyświetla się ostatni filmik, w którym mówiłem między innymi trochę o ostatnich akcjach Malika Montany i tego, jak później się z nich tłumaczy i jak inni go z niego tłumaczą i dlaczego według mnie to nie ma żadnego sensu. Dlatego jeśli nie widzieliście, to kliknijcie koniecznie. Jestem Hop, wasz najlepszy